Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie, moi kochani. Jedziemy z kartą dnia. Dodam tylko tyle, że tak pomyślałam sobie właśnie przed chwilą, cóż my moglibyśmy zrobić za temat dnia i przyznam szczerze, że pomyślałam sobie o tym, żeby machnąć dzisiaj, kochani, taki temat jak nieraz jesteśmy na przykład w jakichś relacjach, które się pokończyły z pewnych przyczyn, albo też tudzież oddaliliśmy się od siebie z pewnych przyczyn, bo załóżmy, ktoś nie mógł podjąć decyzji, ktoś był niezdecydowany i tak dalej, i tak dalej. I też tym samym na przykład zastanawiamy się, czy on się odezwie, czy się nie odezwie, ale takie tematy już żeśmy robili z 200 razy, więc już to sobie podarujemy. I proponuję temat dnia pod tytułem co? Albo no nie wiem, w jakikolwiek sposób <laughs> co i koniec. Czy on albo ona, albo nie, czy on, czy albo ona, co nas jeszcze połączy? W sensie takim, że wiecie co, mam takie odczucie, czy na przykład to już jest taka relacja definitywnie zamknięta, czy też ewentualnie dana osoba, o której wy myślicie, będzie chciała jeszcze coś z nami wspólnego mieć, czyli coś jeszcze z tej, jak się to wszystko jeszcze poukłada, tak? Coś jeszcze pomiędzy nami może tutaj wydarzyć. O, może to jest lepsze, co się pomiędzy nami jeszcze może wydarzyć. I proponuję taki temat właśnie dzisiaj zrobić, ale to oczywiście po karcie dnia, więc na spokojnie, ja sobie też jeszcze kawę muszę chlapnąć, żebym wiedziała, co gadam w ogóle, bo jeszcze jestem nieprzytomna za bardzo. Ale póki co jedziemy z kartą dnia i karta dnia dla każdego znaku zodiaku na dzisiaj. Zobaczmy, kochani, co też dzisiaj może się nam wydarzyć. O, dokładnie, co się wydarzy w znajomościach, ale też to, co wydarzy się Wam dzisiaj. I jedziemy, kochani, baranek. Karta na dzisiaj dla barana. Osamotnienie, oddalenie. Karta pustelnika bardzo często mówi o takiej sytuacji, w której możemy czuć się samotni. Oczywiście, czemu by nie? Możemy czuć się opuszczeni. Tacy, wiecie, kurde, nikt mnie nie kocha. <laughs> Tak mi się to skojarzyło, nikt mnie nie lubi w ogóle, wszyscy mają mnie gdzieś. Ale oczywiście oprócz tego osamotnienia albo takiego poczucia samotności, karta ta wskazuje na taką sytuację, gdzie my sami mamy potrzebę odsunięcia się od towarzystwa, od gwaru, od zgiełku, bo potrzebujemy coś przemyśleć. I my w tym momencie wychodzimy sobie z naszego domku, patataj, patataj, idziemy sobie gdzieś tam, gdzieś tam, po to, żeby pokontemplować, pomedytować, skupić się, wyciszyć się, tak? Po to, żeby coś przemyśleć, żeby coś przeanalizować, żeby zgłębić jakąś wiedzę. Więc czasem ta karta może wskazywać taką potrzebę, naszą wewnętrzną potrzebę do tego, żeby właśnie dać sobie dzisiejszy dzień na skupienie się tylko i wyłącznie na waszych sprawach, żeby nikt z boku nie skrzeczał i nie gadał głupot, tylko po prostu no była taka po prostu tutaj, słuchajcie, jakby sytuacja, w której to musicie po prostu coś dzisiaj się zgłębić, żeby żadna Zośka z boku wam tutaj nie bębniła. Chodź Kaśka, pójdziemy tam na kawę czy na coś. Dobra, spadaj Kaśka, ja dzisiaj nie mam ochoty na towarzystwo. I być może właśnie w takiej energii się znajdziecie. Byk.
Byk, gwar rozmów, dużo wymiany, powiedzmy, konwersacji z różnymi osobami, ale taką drogą bardziej powiedziałabym po kablu, tak? Czyli droga internetowa, ewentualnie telefoniczna wchodzi w grę, nie taka face to face. Możecie dzisiaj po prostu dużo, dużo, dużo się komunikować, kochani, i ta karta właśnie na to wskazuje, czyli na duży wysyp informacji, komunikacji z innymi osobami. To jest również karta, gdzie pewne sprawy dzisiaj będą szybko się działy, nabiorą pewnego rodzaju tempa, będzie się dużo też działo, tak? Czyli taki dzień wypełniony taką dużą dawką energii, ale takiej, wiecie, że wszystko się nagle dzieje, to muszę zrobić, tamto, tamto, siamto, wamto. Możecie po prostu dzisiaj być w biegu, nazwę to w ten sposób, czyli może dużo rzeczy się dzisiaj dziać, może być duży przesył informacji bądź takiego gadulstwa z różnymi osobami. Bliźniaki. A bliźniak dzisiaj, jeżeli nie skupiony na własnych dzieciach, dodam, bo to jest również karta dziecka, gdzie my tutaj naszą uwagę skupiamy dzisiaj na nim, być może coś wspólnie robimy, być może rozmawiamy z tą osobą, to jest to właśnie kwestia związana właśnie z tym, że być może dzisiaj czekamy za jakąś wiadomością, bądź też jakaś wiadomość, na którą czekaliśmy, do nas dzisiaj nadejdzie. To jest również dzień, w którym to wy wysyłacie jakieś wiadomości, to wy dzisiaj składacie jakieś, powiedzmy, oferty, czy jakieś, powiedzmy, jakieś wiadomości, coś tam po prostu, krótko mówiąc, sami działacie, tak? Pracujecie nad czymś, bądź nad jakąś dokumentacją, którą gdzieś trzeba wysłać, gdzieś komuś coś trzeba dosłać, tak? Nazwę to tak, bo nieraz mamy takie, no wiecie, taka praca związana no chociażby właśnie z sytuacją, w której my musimy dużo rzeczy, jakieś dużo maili na przykład wysyłać, tak? No to tutaj właśnie w tej karcie to będzie właśnie zobrazowane, że my na przykład te maile wysyłamy, bądź wysyłamy jakieś oferty do klientów, tak? Załóżmy, czyli taki dzień, w którym my skupiamy się na tym, aby coś napisać, względnie my dostajemy coś, jakąś wiadomość od kogoś, tak? I tutaj jakby pracujemy bardzo właśnie mocno nad tą komunikacją, ale taką ofertową bym bardziej powiedziała. Dobra, rak. No, drogi raku, ty dzisiaj w takiej, bym powiedziała, pozycji bojowej, bo to jest taka karta, która bardzo często mówi o tym, że gdzieś tam wewnętrznie możemy się z kimś pokłócić, na przykład poawanturować się z kimś. Możemy odczuć taką akcję, że aż będzie w nas po prostu ferwor takiej walki, żeby komuś coś dopieprzyć. I też tudzież tym samym, <laughs> moi kochani, karta ta wskazuje na taką opcję, w której zwyczajnie, tak, możemy po prostu nie mieć, może nie wiem, Jakbyśmy, słuchajcie, no ochoty na taką sympatyczną, fajną rozmowę, ale to jest również karta porażki, więc jeżeli na przykład dzisiaj sobie coś zaplanowaliście albo myślicie sobie, no na pewno dzisiaj się coś uda, to może być taka opcja, że się nie uda, bo to jest po prostu smak porażki. Bardzo czasami zemsty również wpływ tutaj jest dosyć mocny. Więc może tak być, że załóżmy z kimś, z kim zadzierałyście do tej pory, jakiś wasz taki potencjalny wróg, czyli jakaś osoba niesprzyjająca wam. Może na przykład zechcieć dzisiaj się mścić na was, tak? Albo załóżmy, jest ktoś albo coś, gdzie, no nie wiem, myśleliście sobie, że będzie wszystko super, no to tutaj może być taka opcja, że na przykład nie uda się to, aby to super było, tak? Czyli możecie odczuć tak gdzieś tam fizycznie, że to jest pewnego rodzaju porażka. Być może na przykład jesteście z kimś i dzisiaj dojdziecie do wniosku, że ten cała relacja, ten związek jest jedną wielką po prostu porażką. Albo po prostu ktoś niespodziewanie, ktoś, kogo lubicie, zada wam pewnego rodzaju cios, tak zwany, wiecie, nóż w plecy i powiecie, ja pierdzielę, no po nim to się tego nie spodziewałem, tak? Też taka sytuacja może być. Również sytuacja walki o coś, ale takiej walki po trupach do celu, więc być może macie jakiś cel. Mam nadzieję, że nie kogoś, bo tak nieraz też jest, że ktoś, wiecie, walczy po trupach do celu o Zenka, a Zenek załóżmy jest żonaty, ale baba se jakaś ubzdurała, że kurna, ona teraz rozbije to małżeństwo, bo ona teraz go chce mieć, tak? Bo też są takie sytuacje. Więc moi drodzy, taka walka po trupach do celu też nie jest wskazana. Także tutaj jakby <clears throat> te wszystkie takie negatywne dzisiejsze emocje mogą was dotknąć, kochane raki. Dobra, lew. Lew, karta decyzji, karta wyborów, karta również miłości ponad wszystko, bo karta kochanków bardzo często wskazuje na układy trójkowe, dlatego też tutaj jakoby nadmienię, że być może co niektóre lwy po prostu dzisiaj będą się tym zajmować, czyli tą trzecią osobą, tak, w tej relacji, w tym związku. Może zechcecie dzisiaj wejść w romanse, może zechcecie po prostu ten dzień pod kątem romansowym prowadzić, tak, nazwę to tak. Więc jakby skupić się na tej trzeciej osobie, pomimo tego, że drugą macie gdzieś tam z boku. Ale to też jest karta decyzyjności, tak? Czyli być może co niektóre z Was dzisiaj stwierdzą, że trzeba coś wybrać, jakiegoś wyboru dokonać, bo Wy wiecie doskonale, że takie układy trójkowe, czy one tyczą się ludzi, czy też tudzież czegokolwiek innego, nie są dobre i Wy czujecie, że po prostu jedną z opcji trzeba w końcu wybrać, na coś trzeba się zdecydować i całkiem możliwe, że lwy właśnie w podejmowaniu decyzji dzisiaj po prostu będą. Panna. A panna dzisiaj spontaniczna bardzo mocno, taka w takiej opcji, a niech się dzieje. Mam ochotę na przygodę, mam ochotę na to, żeby działo się, cokolwiek się działo. Jestem ciekawa świata, jestem ciekawa przygód, jestem ciekawa jakiejś osoby, tak? Chciałabym, żeby coś się zadziewało fajnego. Ale przede wszystkim dzień pod kątem spontaniczności, takiego rozluźnienia, radości życia, tak? Takiej jakby ochoty na to, żeby pójść o krok dalej.
Tutaj oczywiście te sprawy mogą być przeróżne, tak? Musicie sobie tutaj jakby dopasować ten, powiedzmy, wasz dzionek dzisiejszy <clears throat> do sytuacji tej karty, ale to jest właśnie taki spontan, taka radość życia, taka spontaniczność, po prostu, słuchajcie, i wy w tej spontaniczności możecie dzisiaj, moje kochane panny, się po prostu znaleźć. Waga. Szansa na nowy związek, na nową miłość. Przede wszystkim dzień, w którym możemy kierować się emocjami, możemy zechcieć kogoś obdarzyć tą miłością, tak, sercem, uczuciem, po prostu no wszystkim tutaj, co przepełnia nasze serce, nazwę to tak. Ale to też jest karta nowych związków, nowych miłości, nowych relacji, nowego przyspieszonego bicia serca, moi drodzy, bo as kielichowy to jest cudowna po prostu relacja miłosna. Tyle i tyle i aż tyle. Ale dokładnie z tym się, no ta karta się dokładnie z tym wiąże, więc moi drodzy, jeżeli jesteście w stałych związkach, no to po prostu dzień pod kątem miłości, czułości, takiego po prostu okazywania sobie tej serdeczności i uczuć, tak? Jeżeli nie jesteście w stałych związkach, karta ta będzie wskazywała na to, że coś może się zrodzić pomiędzy wami, tak? Że być może na waszej drodze stanie coś, być może wy dzisiaj zechcecie jakby powiedzieć sobie, jestem gotowa albo gotowy na to, żeby zacząć ten nowy związek, żeby zacząć nową miłość, że chcę tego, że moje serce aż rwie do przodu, tak? Więc no, albo ktoś przyjdzie do was i wam te uczucia wyzna, bo tak też może być, że ten ktoś będzie wam to robił, a nie, że wy będziecie latać za kimś, o kocham cię, kocham, jesteś cudowny. Może to będzie wręcz na odwrót. No bądź co bądź fajny, ciepły, serdeczny, uczuciowy dzień przed wami, drogie wagi. Skorpion. No a skorpion wręcz przeciwnie. <clears throat> Jest to taka karta poranienia, smutku, gdzieś wewnętrznego. Coś was dzisiaj może, moje kochane skorpiony, zaboleć, ukuć, no dokopać, tak? Zranić, bo to jest karta bólu, bólu, który gdzieś tam wewnętrznie czujemy. Możecie na przykład z kimś się pokłócić, wręcz nawet rozstać. Może ktoś po prostu powiedzieć, a wiesz co, spadaj tam, mam cię gdzieś. I zrani was też tym samym, gdzieś tam po prostu wewnętrznie. To jest również karta, w której być może my nie przerobiłyśmy jeszcze jakiegoś uczucia zakończonego i być może dzisiaj u niektórych skorpionów się ono na nowo zmanifestuje i na nowo da o sobie znać z takim bólem serducha, z taką żałością, że być może coś się skończyło, tak? Że chcielibyście, żeby pewna relacja, znajomość była, a jej nie ma, bo ten ktoś poszedł w cholerę i nie chciał z nami być. I my jeszcze cały czas wewnętrznie możemy po prostu odczuwać ten ból, kiedy to miało miejsce, kiedy ta osoba od nas po prostu odeszła, tak? Kiedy nas zraniła, kiedy po prostu przekreśliła nasze uczucia do niej.
Więc to mogą być te wspomnienia, ale też ewidentnie może tak być, że po prostu dzisiaj z jakiegoś powodu zrobi wam się przykro, zrobi wam się smutno, tak? I gdzieś tam po prostu poczujecie taką zadrę w sercu, że ktoś wam, nie wiem, odrzucił was, tak? Waszą pomoc, wasze uczucie, miłość. Więc taki dzień, w którym możecie po prostu poczuć się troszeczkę mało komfortowo. Nie mówię, że przez cały dzień, to może być taki impuls, wiecie, że na przykład, nie wiem, jest fajnie, fajnie, super, super, super i nagle przyjdzie jakaś laska i powie, wiesz co, jesteś głupia. I wy w tym momencie poczujecie takie ukucie w sercu. Może ono trwać chwilę, ale coś takiego może dzisiaj mieć miejsce. Strzelec. Dzień nerwowy. Dzień, w którym będziecie próbowały coś przeforsować, przewalczyć, zdobyć, pokazać, że to wy macie rację, osiągnąć coś, ale tak troszeczkę na tej zasadzie hura, to będzie moje, koniec, kropka. No, coś jakby na tej zasadzie, moje kochane strzelce, bo to jest taki dzień brawury, to jest bardzo często dzień, w którym możemy palnąć parę słów więcej niż potrzeba. To jest dzień, w którym możemy się z kimś pokłócić na przykład. To jest w ogóle bardzo duża energia, ale taka, wiecie, taka nie licząca się tak naprawdę z niczym. Może nie aż tak bardzo jak w przypadku raka, bo rak tutaj no faktycznie to jest taka walka po trupach do celu. Rycerz mieczowy to jest taka karta, która mówi o sytuacji, w której jest w nas dużo takiej, bym powiedziała, pobudliwości, takiej nerwowości. Być może coś chcemy osiągnąć teraz i natychmiast, bo nie mamy cierpliwości na coś. Być może chcemy udowodnić komuś, że to my mamy rację, tak? Że moje zdanie jest najważniejsze. No bądź co bądź impet, bardzo duży impet, bardzo duże takie, bym powiedziała, nie podchodzić, znaczy nie wchodzić mi przed oczy, bo po prostu, wiecie, przelecę po was. Na tej zasadzie. Więc moi drodzy, no taki dzień, sorry, tak to wyszło, ale bądź co bądź, to jest tylko ten jeden dzień. Także słuchajcie, starajmy się może wyciszać te emocje, wyciszać ewentualne poddenerwowania. Nie wiem, walnijcie sobie jakąś melisę i będzie wszystko spokojnie. Dobrze, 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 koziorożec. Super, gwiazda. Moi drodzy, wy dzisiaj pod kątem karty gwiazdy macie po prostu opcję taką, że mogą wam się spełnić rzeczy, o których marzyłyście, które chcieliście, co do których żywiliście pewne nadzieje i nagle dzisiaj po prostu będzie jedno wielkie wow, udało się, super, udało się, mam to, zdobyłam to, tak? To jest również dzień olśnienia, czyli załóżmy, jeżeli nie wiedzieliście, jak coś się dalej potoczy, co macie w ogóle zrobić, jaką opcję wybrać i stałyście tak troszeczkę w miejscu, koziorożce, to dzisiaj może być taki dzień, w którym was olśni i powiecie, super, już wszystko wiem, wiem, co mam robić, wiem, jak mam działać, wiem, jakich wyborów dokonać, tak? I jestem po prostu jakby, wiecie, jakbyście dostali olśnienia w różnych kwestiach.
I całkiem możliwe właśnie, że ta karta to Wam dzisiaj chce przekazać. Olśnienie, klarowność myśli, klarowność spojrzenia na pewne sprawy, klarowność w wyborach, tak? I przede wszystkim to, że patronuje Wam dzisiaj szczęśliwa gwiazda, więc pewne rzeczy, pewne cele, które dzisiaj weźmiecie sobie za cel, mogą się zrealizować. Wodniki. A wodnik dzisiaj, słuchajcie, no kurde, no będzie pochlipiwał, będzie troszeczkę popłakiwał, o, to jest lepsze słowo. Będzie się czymś martwił, będzie się czegoś bał, będzie żył w jakichś obawach o coś. Będą do Was dochodzić myśli, które mogą powodować mętlik i zagmartwanie w Waszych głowach, krótko mówiąc. Takie myśli, które będą niosły czarne wizje, nazwę to tak. Tak jakby byście, nie wiem, nie potrafiły w pewien sposób powiedzieć hello, kto tutaj rządzi, tak? Przecież ja tu nie będę, kurde, wiecie, realizować jakichś czarnych scenariuszy. Mam ręce, mam nogi i zrobię to tak, że będzie zajebiście. I tak właśnie do tego trzeba podejść, bo tu w tej karcie ja widzę Was w takiej, bym powiedziała, lekkiej depresji, w lekkim smutku i przede wszystkim w lęku. W lęku o coś, w obawach o coś, w strachu o coś, w jakiejś niepewności. Tak jakby byście po prostu do waszej głowy dochodziły tylko te właśnie czarne scenariusze, które napawają was tym lękiem, obawami, smutkiem, jakąś być może strachem, jakąś które nawet wręcz, które mogą was wprowadzić w jakiś taki stan depresyjny po prostu, że nie będziecie czuły pozytywnej energii. Trzeba to wszystko, słuchajcie, odrzucić i w dupie z tym. Dobra, ryby. Karta pracy. Słuchajcie, wy dzisiaj, wasz dzień będzie pod patronatem pracy, wszystkiego, co się wiąże z tą pracą, czyli całkiem możliwe, że będziecie dzisiaj mocno zapracowane, skupione na jakichś projektach, na jakichś waszych ważnych zadaniach. Oczywiście one mogą być wszelakie, tak? Bo one mogą tyczyć się i pracy zawodowej, w miejscach pracy, w których jesteście zatrudnieni, ale równie dobrze możecie sobie samoczynnie narzucić jakiś cel. Dzisiaj, nie wiem, pomaluję pokój, nie wiem, dzisiaj, kurczę, nie wiem, skręcę szafkę, tak, z Ikei. <laughs> No i po prostu wy dzisiaj na tym zadaniu się skupicie. Będziecie zajęte, bo to jest karta, która mówi jestem zajęty, jestem pochłonięty pracą. Ale to również może być dzień, w którym praca będzie tematem numer 1, czyli że coś pod kątem pracy się dzisiaj może zadziać. Jeżeli załóżmy szukacie pracy, tak? No to całkiem możliwe, że ten dzień będzie wskazywał na to, że coś w tej tematyce się zadzieje, tak? Bo to jest praca. Coś, co pozwoli wam, załóżmy wiadomość, którą otrzymacie, pozwoli wam na tym, że stwierdzicie, kurde, no mam robotę. Więc być może tacy są z was, którzy, nie wiem, poskładali CV gdzieś tam i w tym momencie czekacie za jakąś na przykład decyzyjnością z tamtej strony i dzisiaj na przykład to się zmanifestuje i tą pracę otrzymacie.
Tak? Czyli dzień pod kątem pracy, że coś będzie się wiązało z tą tematyką, względnie to, że będziecie bardzo zapracowane, kochane moje ryby. Dobra, ja kłaniam się tutaj do Was wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiam oczywiście, życzę Wam cudownego wtorku i do usłyszenia na temacie dnia, którym właśnie będzie, co się jeszcze wydarzy w tej relacji.